Siemka, tutaj adixd82 TeamLs. Dzisiaj ze mną jest Mariusz.
Mariuszek jak zawsze.
No, bawił się tu zabawkami, a pracę w polu czeka.
Tak, zium zium.
<laughs> Idziemy na pole. Tak, Mariusz dzisiaj będzie pracował oto tym Zetorem.
Co robi ten Zetor?
O tutaj, tym Proxima, stowa, no stuwa. Z prasą Simpmą.
A czemu on jest w kole, koło ma w chlewie?
Co jest? Dobra.
Czemu opony? Zobacz, co zrobiłeś.
Idziemy na pole, idziemy na pole, idziemy na pole.
Zobacz. Widzisz?
Widzicie, Bizonek kosi.
Czy tobie też bizon stoi w miejscu?
Widzicie tu Ursusa, co nie? Tutaj jest Ursus 1604, on jest niewydany. Najprawdopodobniej będzie wydany, jak się skończy sezon.
A będzie?
No. No to co?
Ale spokojnie, będą inne mody, bo on będzie dla mnie jeszcze robił traktor.
Tak, jeszcze będzie dla Mariusza traktor. No to co, zaczynamy. Mariusz, weź prasę, zacznij prasować.
Jej, będzie moc.
Ja szóstkę wezmę.
To...
No i prasuj, mówię prasuj.
Nie chcę widzieć to prasowanie, o Jezu.
No nie będzie lamił tak jak tamten Z. Dawno nas nie było na YouTubie.
Ale mi nie chodzi o to. Ale ja mam lagi.
Dasz radę. Duże?
Traktor się rozpołowił.
Ale to twoja wina.
Wiem.
Więc co narzekasz?
No, mam internet bez limitu. A tak czy tak, mam pod koniec, gdy trzeba zapłacić za internet, są lagi.
Mariusz, opowiedz może coś o mapie, nie wiem, o ile.
Mapa bardzo fajna, grałem w nią w 11, 13. Tylko była trochę inna. No. Jak widzicie, nie wiem, czy Adi pokazał, jest mod wapna.
Ta, na pewno widzieli, jak jechałem bizonem. Tak, odcinków będzie z sezonu 10 odcinków i będzie nowy sezon.
Polecam tą mapkę. 10.
To tak, może niech bizon kosi.
Po 15 minut, tak?
Ja wezmę szóstkę.
15 czy po ile?
Tak, 16. Ja wezmę szóstkę.
Ale po ile minut?
Po 15, no bo kurna, jak wyrenderuje się to jest. Dobra, ja biorę szóstkę, jadę orać.
No, a jeszcze masz internet z drewna.
Ja czy ty?
Ty, ja mam z dirta.
<laughs> Ja mam z diamentu.
Ja mam kurwa z gówna. Bo chodzi jak gówno dzisiaj i wczoraj.
<laughs>
Już od paru dni chodzi jak jakieś gówno.
Ej, nie patrzcie na ten pług, bo ten pług czerwony, on jest jakiś dziwny. Jedyny pług taki do szóstki, który przypasowałem.
No.
Wstawię wam zdjęcie, co się stało.
Adi wam powinno podać zdjęcie. Wyślę. Weszłeś mi słowo, chciałem to powiedzieć. Nieładnie tak wchodzić, wiesz? Teraz powinieneś przeprosić.
Przepraszam.
No, wiesz mi to sobie.
O właśnie, kurwa, właśnie to się stało.
Teraz mów dalej. <laughs>
O Jezu. Kurwa. No nie mogę ty nim wykręcić tutaj. Właśnie to się stało, co było widać.
A żeś ty widział, jak to u mnie wygląda, nie?
Dobra, nagraj filmik.
Nie, nie chcieliby tego widzieć. Jeszcze na jakiej grafice. W ogóle mogę większą grafikę sobie ustawić, widzę. Bo mi nie lami gra. Tak, w końcu wyłączę zlow. <laughs>
<laughs> Dobra, ja łoram.
Ale nie, na Bolusiowie mi tylko tak lamiło.
O, ale plotki. No już znowu jak ty żeś coś zrobił, ale do... Ty żeś prasę podczepił? Nie.
Nie wiem, ale mi też lagowało.
No bo mi coś zlagowało, no. Ja tu będę wolał.
Wow.
Worał. Worał pole na traktorę.
Hej, hup, siab, daba, hop, siup.
Szóstka bardzo fajnie się sprawuje.
Dokończ. To cenzura wejdzie. <laughs> Wow! Panie. No serio, nie chcesz widzieć to, co się u mnie tu wyprawia.
Nie wiem, ale masz ładnie sprasować, tylko tyle wiem. <laughs> No co, żeś znowu przyjebał.
To nie ja, to nie ja. Wołam ciebie jak... Zielonka?
Jak anioła głos Mariusz obsrał włosy.
Nie. No. Zgwałciłem cię.
Dobra.
Ej, mam 98% i mi pika. I nie mogę dalej balotować.
Dlaczego?
Nie wiem. Baloty za bardzo zgubiłem.
Ten pług jest dziwny, już jak mówiłem. Co on tu wyprawia?
Ej, tak jak ja w realu teraz w wakacje owijałem typkowi balota, nie? Baloty. To z jego balotów u mnie by wydało około, nie wiem, o połowę mniej by miał balotów, nie? On tak fest zbijał te baloty. To wyglądało jak jakieś gówno.
Wujek?
On wbijał, nie, jakiś typek, nie?
Oj, sorry.
Bo byłem, owijałem kogoś. A tu kurwa patrzę, on wjeżdża, a te baloty normalnie miękkie, nie? Sam mogłeś obalić balota, kiszonki.
<laughs>
A to było mokre siano jeszcze, nie?
I jak tam bizon?
Takie trochę, nie? I tak czy tak samemu mogłeś go obalić.
A, bizon. Kurwa, mówię, co bizon tak mało ma? A on się zblokował na drzewie.
Za gówno, wyjebać to w pizdu, kuchni kosty, to nie będzie tego.
Ty w ogóle coś stosowałeś?
Czekaj, idę scyzorykiem obciąć. Ehe, dwa rzędy.
<laughs> Serio?
Aha. Ej! <laughs> Jezu, jak to mnie wygląda!
O Jezu.
Załamałem się psychicznie. Nie widzę coś w ogóle. O, jedzie! Jedzie!
Ale co jedzie?
Traktor do przodu jedzie.
<laughs>
O, przyczepy! Nie chcę patrzeć na to.
Traktor do przodu jedzie?
O,
O Jezu, dobrze, ja tego nie nagrywam.
jak ty nie nagrywasz?
Co? No nie nagrywam.
Ty go nie nagrywasz?
Nie nagrywam cię, mówię.
Aha, no wiem. Całe szczęście. Wiem, wiesz jakie jest spóźnienie? Około 10 sekund, jak ja coś powiem, to dopiero do ciebie to dociera. Po 10 sekundach.
<laughs>
Do tego jeszcze u ciebie 10 sekund, zanim to do mózgu dojdzie, to 20.
Pół minuty spóźnienia.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, jak w czasach starożytności to wygląda. <laughs>
Ale co?
No to dojście do ciebie ode mnie.
W
Przestawiłem trochę przyczepy.
starożytności szybciej to trwało.
<laughs> No jo, no ale niestety. Wiecie. Ach, ten internet mój z drzewa. <laughs>
Wkurza mnie ten mod wapna, powiem ci. Brzydko to wygląda.
O, znowu ośkę wyjebało w traktorze.
Której? Którym?
<laughs> A nie, to tylko taki lag był, dobra.
<laughs> Że mi traktor psujesz?
Nie wiem, jak się tu znalazłem, ale spoko. Nie patrz nawet na mnie, gdzie jestem, nie pokazuj im.
Ale widzę, by chcieli to widzieć.
Więc ja chyba naprawdę będę nagrywał. Jak będę miał lepszy internet. Tam byłem, patrz, za tymi krzakami prosto, daleko.
Dobra.
Tak normalnie to ja normalnie balotuję, ale niestety mój internet nie pozwala na normalne balotowanie.
Na normalne granie.
Tak. Wolałbym już w realu. <laughs>
Kto by nie wolał. I sezon nagrywać.
O, czekaj, ktoś do mnie napisał.
Lagi Mariusz, mam realu.
<laughs> Ja kurwa, wtedy to wiesz co. Bym pierdolił, nie robię. Pierdolę, sprzedaję wszystko w pizdu. W pizdu sprzedaję wszystko.
Jakbym miał mieć takie lagi w realu.
<laughs> To ja wtedy zainwestował w najlepszy internet.
Ale pierdolę. Mój kolega miał takie lagi w dziewiątce, jakie teraz mam, ale to jest wina internetu, nie?
W dziewiątce.
Wiesz, grał na singlu, nie?
<laughs>
No. Na singlu grał i miał takie lagi jak ja. Że jedzie ileś tam sekund, a większość czasu stoi. Tak ja mam.
Brawo.
Dobra, dostałem załamanie psychicznie, przepraszam, ale muszę wyjść.
Czego? Co ty robisz?
Nie patrz.
Nie mam zamiaru.
Nic nie robię z balotem. Jakie mam lagi. O. O. Teraz od drugiej strony.
Z chęcią bym popatrzył, co mój pracownik tam robi.
Ale fajnie to wygląda. Bo mnie laguje i się obok tego balota tak jakby ruszam. O, dobrze. Bardzo twarde te baloty. Ciężko ręka wchodzi. Czemu ty uorasz?
Co mam robić? Tego możesz mieć lagi.
Balotować za mnie. Pobalotuj trochę. Pobalotuj trochę.
Dobra. To ty woraj. Co on tak ciotersko się rucha? Rucha.
O, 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 o,
Potem krowy mają to jeść.
o, o, o,
Już wiem, jak nazwę odcinek. Mariusz i jego balociarka.
o, o, lodziarka.
<laughs> Dobra, jedź oraj.
<laughs> Nie, ja bajzona biorę. No chodź do mnie, no. Pojedziemy sobie na przyjażdżkę. Będzie ci przyjemnie.
Masz wiesz gdzie jechać kosić, tam obok, bo jest niewykoszony. Tylko on driftami jeździ, pamiętaj.
O kurwa, gdzie ja jestem?
<laughs>
Na drugiej połowie mapy.
Mariusz, kurwa, ja to nagrałem przez przypadek. To wypierdalaj, no. Mariusz. Kurwa, Mariusz, utnę ci jajca. No, kurwo.
<laughs>
Ogar.
Już. Czemu nie zbalotowałeś tego pasa, jak ja jadę? Po dwa balotujesz.
Jesteś głupi.
Jedziemy!
Mariusz, ja to nagrywam, debilu. Kurwa, kutas głupi. Zaraz się wyjebie z pracy.
Wiesz co, mnie to bardzo wkurwia, jak ja na to patrzę.
Na co?
No, jak to mnie laguje, przy tym kubel się w pół rozdziela, header leci gdzieś tam z połowę mapki dalej, ośka tyle też, a przednie koła się rozszerzają. No co to ma być, kurwa? No co to jest za co to nie jest? No, nie jest kombajn, to jest gówno. Już wolałbym, kurwa, sierpem kosić.
Sierp.
No co, bym przynajmniej lagów nie miał na mordę. A tak to widzisz, co jest. Dobra, postaram się kosić.
Ty lepiej nie.
Pracownik tak się pokosi tam.
Pracownik niech kosi.
V. O, na V się obniży header, fajnie.
A no jak ty żeś myślał, ty? Teraz rozkmina jak włączyć.
Na myszkę albo na up lub down. Tak, teraz rozkmina. Ach chuj, kliknę H i <laughs> udało się. Jeden guzik i sam kosi. Dobra, koszę. Bardzo ładnie będę kosił.
Ty czy pan pracownik?
Ja. Przepraszam, kto to ogląda za to, jak to wyglądało, ale to niestety moja wina internetu. Więc Adi, nie wyżywa się na mnie po odcinku, bo to nie moja wina. Wiesz bardzo dobrze o tym.
No jak nie twoja?
Nie, wcale, tylko mojego dostawcy internetu.
Dobra Mariusz, pożegnaj się, bo widzę, że dzisiaj to trudno będzie coś nagrać. No.
Przepraszam, jeszcze raz przepraszam.
No dobra, miałeś się pożegnać.
Przepraszam.
Dobra, z wami się żegna Mariusz.
Hejo.
No i Adi, siemka.
Hejo.